Cześć, to Mateusz! Dzisiaj kolejna walka. Walka Koralina kontra druga matka. Więc czas start.
Nie zgadłaś, Koralino.
Druga matka, ta straszna, otwiera drzwi. Te małe.
Nie ma ich tu. No,
Uwaga! Walczyć!
Teraz zostaniesz tu.
Wyciąga igłę druga matka.
Nie. Co?
Uwaga! Koralina rzuciła kotem i zabiera kulę śnieżną, której są jej rodzice. Kot walczy tak na krótko z drugą matką. Kot wydłubuje te guziki. Wydłubuje tak, coś w tym stylu. Guziki zrywa drugiej matce i teraz nic nie widzi. Druga matka rzuciła kotem.
Ty okropna oszustko!
Druga matka niszczy podłogę. I Koralina. Karolina, prawie powiedziałem, ale mówi się Koralina na tą dziewczynkę. Koralina wpadła w sieć. Kot ucieka! Dobra, to jest śmieszne. Ta druga matka atakuje Koralinę. Koralina ucieka, druga matka dostała w łeb, w główkę.
Gdzie jesteś? Samolubna smarkulo!
Druga matka usłyszała Koralinę przez tą sieć. Szkoda, że jej uszu nie wydłubali tej drugiej matce. Koralina ucieka przed drugą matką.
Jak śmiesz
I Koralina i druga matka dostała w łeb od Koraliny nogą. Trzy duszki, trzy duchy pomagają Koralinie zamknąć drzwi. Spoiler. Koralina przycięła drugiej matce rękę. Jej nie ma. Koralina zamknęła drzwi. Drzwi się przybliżają, a druga matka krzyczy i próbuje złapać Koralinę. Koralina zamknęła drzwi w taki nietypowy sposób, że przekręciła ten klucz tak, a powinna tak przekręcić. Koralina trochę dostała. Uwaga! Koralina wygrała walkę. Koralina wygrała. Więc pa pa!